Stawiam tezę, może dosyć karkołomną, ale wydaje mi się, że słuszną, inaczej bym jej nie stawiał <laughs> przecież, że zarówno religijność, jak i ateizm zasadniczo nie zmieniają w ciągu wieków swojego stanu posiadania w normalnych warunkach. To znaczy wszystkie te nadzieje i obawy związane z tym, że społeczeństwa się stają coraz mniej lub coraz bardziej religijne, lub że ten stosunek się zmienia, także obawy i nadzieje z tym związane. Na przykład w Europie o nadzieje ateistów i obawy ludzi religijnych uważam, że są w dużym stopniu płonne, w tym sensie, że w normalnych warunkach, mówiąc normalne warunki, mam na myśli to, że nie ma takiej sytuacji, w której głoszenie religijności lub ateizmu napotyka na przeszkody i jest propagandowo zabraniane. Znaczy jest tylko propaganda jednej strony jakby dopuszczona. Oczywiście w historii tak było bardzo często, że można było tylko i wyłącznie albo głosić chwałę Boga, albo no, tylko półgębkiem można było to robić, a obowiązywał ateizm. To pierwsze to oczywiście, no nie wiem, Hiszpania XVII wiek, tak? No, długo by nie pożył filozof, który by wszemi wobec zaczął głosić, że Boga nie ma. W XVI wieku były takie przypadki, tak? Spalenie Miguela Serveta, zresztą Hiszpana, co prawda w Genewie, ale <laughs> potem były takie przypadki, no Genewa, no to też wierzący ludzie, tylko że w kalwinizm. Takie przypadki Kazimierz Łyszczyński w Polsce, Cesare Vanini we Włoch, prawda, i tak dalej. Także takie sytuacje się zdarzały. Nie można było wszemi wobec głosić po prostu, że moim zdaniem Boga nie ma, tak, czy coś. Natomiast jeśli chodzi o ateizm, no to ateizm obowiązywał w Albanii, w Związku Radzieckim, w niektórych krajach komunistycznych. No co prawda nie było tak, że od razu za głoszenie, za bycie religijnym od razu była kara, ale no właściwie w tym, co my dzisiaj nazywamy tak modnie przestrzenią publiczną, nie można było religijności głosić. Religia była uważana za jakąś kontrpropagandę w stosunku do robotniczo-chłopskiej wykładni historii, czyli do marksizmu i tak dalej. Tym, że no, problem polega na tym, że marksizm sam w sobie się trochę stawał religią, <laughs> także trudno powiedzieć, na ile to były te reżimy były ateistyczne praktycznie w ogóle. No ale mamy sytuację także z historii, że religia była niedopuszczalna. Nie można było swobodnie rozmawiać o religii i jej głosić. Dlatego w jakichś tam wiejskich kościółkach tak, ale w stolicy ludzie znaczni nie mogli za bardzo się z tym wychylać.
Także w normalnych warunkach wydaje mi się, że ten stosunek liczby wierzących do niewierzących się zasadniczo specjalnie nie zmienia. Moim zdaniem sama religijność czy niereligijność nie zależy od racji ludzkich i od dowodów i od tego, kto zostanie o czym przekonany. Myślę, że nie zależy to od argumentów za bardzo. Myślę, że zależy to od potrzeb psychologicznych, rozmowy z innymi ateistami i z ludźmi wierzącymi mnie do tego skłaniają. Po prostu zależy to od tego, jaki światopogląd, czyli jaki świat wydaje nam się, jaki model świata, no bo tak naprawdę człowiek nie wie do końca, jaki świat jest. Jaki model świata wydaje nam się sprawiedliwy. Dla niektórych sprawiedliwość jest chłodna i obojętna, to znaczy taka ślepa. I myślę, że ci ludzie są ateistami generalnie. To są ludzie, którzy akceptują, że Ziemia jest jakby mała w kosmosie, że jesteśmy troszeczkę przypadkowi, że Ziemia zależy od kaprysów natury, od sił kosmicznych i tak dalej. I tylko od tego. Także to jest świat no, surowy, taki obojętny, chłodny. Wydaje mi się, że ateiści to są ci, którzy po prostu lubią tak myśleć o sprawiedliwości. Kiedyś taką postawę względem na przykład religijności przejawiali deiści. Oni nie wykluczali istnienia Boga, ale pozbawiali go tych atrybutów ludzkich, że tak powiem, troskliwości, tych ojcowskich różnych, nawet jeśli surowego ojca, to takich ojcowskich, takich pełnych, trochę też małostkowych cech i tak dalej. Także właśnie, że się obraził i potem niszczy Sodomę i Gomorę i tak dalej. No, obraża się człowiek, gwiazda się nie obraża, nie obraża się kosmos. Także wydaje mi się, że ludzie religijni to są ci, którzy odczuwają potrzebę antropomorfizacji naszego świata, antropomorfizacji tego świata, w którym żyjemy. Czyli na przykład tak jak są ludzie, którzy lubią antropomorfizować zwierzęta, przypisywać im cechy ludzkie, uważać, że zwierzęta ich kochają za coś więcej niż za to, że żarcie jest w misce i tak dalej. No, zwierzęta traktują ludzi jak członków stada czasem, tak, ale to jest, no właśnie, to jest cała wielka debata o to, czy egoizm, czy altruizm to jest lepszy egoizm, czy altruizm jest czymś oddzielnym. Moim zdaniem altruizm to jest lepszy egoizm, no ale to jest już jakaś inna kwestia. W każdym razie antropomorfizacja zwierząt, samochodów, gór, krajów, że Francja to kobieta i tak dalej, że Polska jest kobietą, Jest to, myślę, właśnie klucz do tego, że ludzie chcą być religijni, bo ludzie są religijni, bo chcą nim tacy być przede wszystkim. Tutaj ta wola przypisania się pod jakiś model świata jest decydująca. W dawnych czasach przypuszczam, że ateistów było równie wielu jak dzisiaj, może trochę mniej ze względu na niemożność propagowania tego, także ludzie byli sceptykami, nawet nie wiedzieli o tym, że są, tak, i <laughs> tak okadzali ceremonie religijne, bo wszyscy to robili. Natomiast mówienie, że teraz jest propaganda ateizmu czy coś. Nie, teraz jest taka sytuacja, że w liberalnych społeczeństwach Europy czy USA po prostu można głosić religijność i można głosić bezreligijność, bez obawy o swoje życie, zazwyczaj. Dlatego jakby obie te kwestie są widoczne. Dawniej, no właśnie, zależnie czy mówimy o socjalistycznej Albanii, czy Związku Radzieckim, czy mówimy o inkwizycyjnej Hiszpanii, no to po prostu można było robić tylko jedno z tych, ale to nie powinniśmy mylić tego, co jest, z tym, co jest dobrze widziane, bo to nie jest to samo. Także o tym warto pamiętać. Wydaje mi się, że nawet jak widzimy jakieś tam odwroty religijności i naukowcy stwierdzają na przykład brak powołań na księży, niechodzenie do kościoła i tak dalej, że ten procent ludzi chodzących do kościoła się obniża i tak dalej, tak jak teraz w Polsce na przykład, czy w Hiszpanii, to często jest tak, że ilość życia religijnego przechodzi w jakość, czyli na przykład wzrastają ruchy charyzmatyczne w chrześcijaństwie, wzrastają ruchy tradycjonalistyczne w chrześcijaństwie, wzrasta takie oddanie się chrześcijaństwu, czy w ogóle religii w takim większym stopniu niż dotychczas. Także no to ma swoje pozytywne strony i ma swoje negatywne strony. Tak? Pozytywne to jest oczywiście to, że pozytywną stroną jest oczywiście to, że są one bardziej jakby komplementarnie stosowane. Negatywną jest to, że no tam może być możliwość fanatyzmu, tylko że możliwość fanatyzmu może być także dla człowieka, który miesza swoją religię z wieloma innymi ideologiami, także tutaj czystość doktrynalna i fanatyzm niekoniecznie idą ze sobą w parze. Fanatyzm jest raczej przekonaniem, że można innych zmusić do tego przestrzegania twoich zasad, a nie samej czystości i dogmatów, bo można te dogmaty ograniczać tylko i stosować je tylko wobec siebie. Także wydaje mi się, że religia i ateizm są w dużym stopniu czymś związanym z psychologią. Aha, a propos jakości religijności, to jakości ateizmu też można powiedzieć parę słów. Wydaje mi się, że ateizm w Szwecji czy w Czechach, tam gdzie jest dominujący społecznie, zamienia się bardzo często w swoją parodię, czyli w coś, co właściwie ateizmem już nie jest, czyli na przykład ustępuje on miejsca jakiemuś ekologizmowi, jak w Szwecji, albo wróżkarstwu, tak jak w Czechach jest mania chodzenia do wróżek i tak dalej. Zresztą tak samo jest w Rosji, tak samo jest w Bawarii. Także wydaje mi się, że z tą bezreligijnością też jest różnie i wydaje mi się, że tu potrzeba że występuje tu ta potrzeba antropomorfizacji świata, mimo odrzucenia dogmatów katolickich czy jakichś innych dogmatów chrześcijańskich i tak dalej, tych religii takich, jakby to powiedzieć, no, ustawionych społecznie. Ona znika, ale nie znika potrzeba samej religijności i właśnie prawdopodobnie jakby spytać tych ludzi o ich światopogląd, to by zaczęli mówić, że no, ale Gaja nami się opiekuje, tak, <laughs> ale siły natury się nami opiekują. No tak, no to te siły natury są antropomorfizowane. Nie są postrzegane ateistycznie, tylko są postrzegane teistycznie, religijnie. I myślę, że tutaj najwięcej właśnie zależy od tego, jaki my chcemy, żeby świat był, a nie od tego, na jakie dowody się natkniemy. I nie sądzę, że myślę, że wiara i niewiara, jak to nawet mówili kiedyś ojcowie Kościoła, są dwoma stronami tego samego medalu, także nie sądzę, żeby jedno mogło istnieć obok drugiego, tak, oprócz, znaczy bez drugiego. Także nie przewiduję właśnie, że ten model jest taki strasznie dynamiczny, jak się wydaje. Wydaje mi się, że potrzeby ludzkie są dosyć stałe, że ludzie chłodni i ludzie, nie wiem, gorący, tak? Ludzie analizujący świat na zimno i rzeczywiście osobiście jestem człowiekiem wręcz antysentymentalnym, więc myślę, że to mnie popycha ku ateizmowi. Nawet abstrahując od jakichś, no, tego, że nie ma dowodów na istnienie Boga, no ale można by mimo to chcieć, żeby on był. No więc ja za bardzo nie chcę i myślę, że to jest przypisane mojemu chłodnemu bardzo spojrzeniu na rzeczywistość. Natomiast ludzie, którym jest potrzebna jakiś ludzki wymiar w świecie, żeby on wydawał się fair i sprawiedliwy, myślę, że mają tendencję do religii i że to się specjalnie nie zmienia. Stosunek jednej grupy ludzi, ilości jednej grupy ludzi do drugiej się specjalnie Nie zmienia, może są jakieś minimalne fluktuacje tutaj. No, na pewno jest to, że ta cywilizacja naukowa, która zastępuje, no właśnie, ona zastępuje miejsce arystokratycznej, ale arystokratyczna też była chłodna. To jest bardzo ciekawe, to arystokraci pierwsi byli ateistami i tak dalej. Także wydaje mi się, że tutaj też nie ma specjalnie zmian, jeśli chodzi o zmiany społeczne, które są związane z tym chłodem czy ciepłem, że tak powiem. Także myślę, że zarówno nadzieje, jak i obawy związane z religijnością, jej przypływem lub odpływem są w dużym stopniu płonne zazwyczaj.